Co wygra w wyścigu drag race pomiędzy nowym McLarenem siedemset pięćdziesiąt S, Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B, Lamborghini Huracan Performante lub moim starym wiernym Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S?
What will win in the drag race between the new McLaren seven fifty S, Ferrari two nine six G T B, a Lamborghini Huracan Performante, or my old favourite, Porsche nine eleven Turbo S? Well, we're about to find out because I race them over the quarter mile.
Dowiemy się, bo zamierzam się nimi ścigać. Na ćwierć mili.
I'm Matt Watson, and you're watching carwow.
Jestem Matt Watson, a to jest carwow. Powiem wam trochę o tym McLarenie.
Now let me tell you about this McLaren.
Ma czterolitrową podwójnie doładowaną ósemkę, która siedzi tuż za mną.
It has a four litre twin turbo V eight sat just out seven hundred and fifty horsepower and eight hundred newton meters torque.
siedemset pięćdziesiąt koni, osiemset niutonometrów. Napęd na tylną oś za pomocą siedmiobiegowej dwusprzęgłowej automatycznej skrzyni biegów.
It drives the rear wheels only via a seven-speed dual clutch automatic gearbox, does have launch control, and this car is reasonably light.
Ma procedurę startu, a ten samochód jest dość lekki.
Tips the scale at just under fourteen hundred kilograms.
Waga to niecałe tysiąc czterysta kilo.
Now let's find out about a few Ferrari from racing driver Sam, who will be piloting that thing.
Teraz dowiedzmy się czegoś o Ferrari od kierowcy wyścigowego Sama.
Hey racing driver Sam, you're
Cześć kierowco Samie. Prowadzisz nie tylko najdroższy, ale i najszybszy samochód, co nie wydaje się słuszne.
It doesn't seem right considering you have the most skills and the most excuses when those skills do fail you.
Bo masz największe umiejętności i najwięcej wymówek, gdy te umiejętności zawodzą.
Hi Matt. Yeah, it's really cold though, and I've got the most power, it's gonna be more difficult to power down.
Cześć Matt, tak, jest naprawdę zimno, a ponieważ mam największą moc, będzie trudniej ją wykorzystać. Także proszę bardzo.
What page of the Racing Driver Book of Excuses was that one on?
Na której stronie księgi wymówek kierowców wyścigowych to było?
Because you got to it very quickly.
Bo bardzo szybko to wyrecytowałeś.
Do you have a bookmark?
No, that's page one.
Masz e, zakładkę?
You just open it out and off you go.
Nie, to pierwsza strona, po prostu ją otwierasz i od razu masz.
You read from there on.
Have you got any other excuses?
Jakieś inne wymówki?
Blue paint slows you down?
Kolor farby cię spowalnia?
I don't know what.
The camera seems a bit biased towards you than me, other than that.
Kamera wydaje się nieco stronnicza w kierunku ciebie niż mnie, ale wiesz, poza tym nie.
<laughs> Give us the facts and the stats and the figs on your motor.
No dobra, podaj nam statystyki dotyczące twojego auta. To piękne Ferrari dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B.
So this is a beautiful Ferrari two ninety-six G T B, three litre twin turbo V six, electric motor.
trzylitrowe twin turbo V sześć i silnik elektryczny.
It's in the gearbox, which is different. I don't know what that means.
sześćset sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne i sto sześćdziesiąt siedem koni z silnika elektrycznego.
It's got six hundred and sixty-three horsepower and then a hundred and sixty-seven horsepower from the electric motor, seven hundred and forty newton meters of torque.
siedemset czterdzieści niutonometrów.
It's rear-wheel drive, eight-speed dual clutch gearbox, and it's just under one point five tons in the
Napęd na tylną oś, ośmiobiegowa skrzynia z podwójnym sprzęgłem i waży nieco poniżej tysiąca pięciuset kilo na sucho.
Okay, so a couple of things I want to see your motor.
Kilka rzeczy, o które chcę zapytać. Jaka jest pojemność tego silnika V sześć?
What is the capacity of that V six engine?
It's a three litre twin turbo V six.
trzylitrowe twin turbo.
I think give it a go.
Jeszcze raz.
Uh, it's a three litre twin turbo V six.
trzylitrowy twin turbo V sześć.
I can keep reading this page.
Mogę czytać dalej tę stronę.
Does that help?
Czy to ci pomoże?
For some reason, I think that's a two point nine.
Myślę, że to dwa dziewięć.
You are the motoring journalist guru, so I'll take what you say as gospel.
Jesteś guru dziennikarzy, więc wezmę to, co mówisz, jako Ewangelię.
But I'm also quite wrong quite a lot.
Ale też często się mylę.
Can somebody check their facts and figures?
Czy ktoś może to sprawdzić?
Nicholas?
Nikolas jest najlepszy w statystykach.
Nicholas is best for stats.
I can, but I'll have to refer to Doctor Google first because uh, <laughs> off the top of my head, I don't know either.
Mogę, ale będę musiał najpierw odnieść się do doktora Google'a, bo też nie wiem.
In the meantime, Sam, can you tell us the combined power output?
W międzyczasie sam, czy możesz nam podać dokładną moc?
Because you gave us separate power output.
Bo podałeś tylko osobne i przez to zaniżasz.
At the moment, you're playing your car down because I think you've got more.
Bo wydaje mi się, że masz jej więcej niż ja.
If you were any good at maths, you would know that works to eight hundred and thirty horsepower.
Gdybyś był dobry z matmy, wiedziałbyś, że to osiemset trzydzieści koni.
So you have quite a lot more horsepower.
Więc sporo więcej koni niż ja.
You have more weight, and your weight is dry.
Masz większą wagę, a twoja waga jest sucha.
I'm pretty sure McLaren talk about weight, don't they?
Jestem prawie pewien, że McLaren podaje wagę z płynami i tak dalej. Ale wiesz, jesteś w McLarenie, to samochód torowy.
I would imagine so, but you're in a McLaren. It's a track derived.
Jest na swoim terenie.
It's in its home turf. It's on U K soil and cold conditions.
Jest na brytyjskiej ziemi i w zimnych warunkach.
This was never meant for this. This is meant to be on the lovely Italian, beautiful country roads, but no, you know, I'm already losing.
Ten nie jest do tego przeznaczony. To jest do pięknych włoskich dróg.
Those are some more excuses. It will be your skill you finally do win in your more powerful car, the hybrid, to help fill in the talk.
Kolejne wymówki. Ale kiedy w końcu wygrasz w swoim mocniejszym samochodzie hybrydowym, powiesz po prostu, że wszystko zależy od twoich umiejętności i umiejętności trzymania kierownicy prosto.
You'll just say it's all down to your ability to hold yourself straight and flex your right foot.
It's got a lot of power. It's gonna take a lot of skill to put that power to the ground.
Ma dużo mocy. Potrzeba wielu umiejętności, aby przenieść tę moc na ziemię.
What's power without traction? Have we got an answer for the actual capacity of the Ferrari?
Czym jest moc bez przyczepności? Dobra, znamy tę pojemność?
We certainly do, and uh, as it stands, it's one nil to Sam already.
Oczywiście, że tak i na chwilę obecną jest jeden zero dla Sama. trzylitrowa V sześć.
Um, I'm gonna flog myself.
Zaraz się zwolnię.
Does, um, Lewis, do you wanna come and drive the car?
Lewis, chcesz poprowadzić samochód?
I'll try holding the camera.
Spróbuję przytrzymać kamerę.
I'm hoping the editors will cut this out, but I've got a feeling they're gonna be evil to me again.
Mam nadzieję, że montażyści to wytną, ale pewnie znowu będą dla mnie niemili. No dobra, przejdźmy dalej.
Anyway, let's move on. Can we get the stats on the Lamborghini, please?
Możemy prosić o statystyki Lambo?
We certainly can. This is a Lamborghini Huracan Performante.
Jasne, że możemy. To jest Lamborghini Huracan Performante V dziesięć o pojemności pięć przecinek dwa litra.
It has five point two litre naturally aspirated V ten, which is massive and has more cylinders than any.
Ogromny silnik.
I don't wanna listen to that.
Nie chcę tego słuchać.
I'm gonna find somewhere on the internet where they say it's two point nine litres in that car.
Znajdę gdzieś w internecie, gdzie mówią, że jest dwa przecinek dziewięć litra w tym aucie.
Doesn't quite have more power though.
Nie ma jednak większej mocy, to tylko sześćset czterdzieści koni i sześćset newtonometrów.
It's only six hundred and forty horsepower and six hundred newton meters of torque.
Będę musiał zamieścić o tym artykuł na Wikipedii.
I'm just gonna have to post an article on Wikipedia about it. Let's have a look.
But it does have four-wheel drive.
Rzućmy okiem. Ale napęd na cztery koła, moc jest przekazywana przez siedmiobiegową dwusprzęgłową automatyczną skrzynię.
Power gets sent through a seven-speed dual-clutch automatic gearbox. It weighs thirteen hundred and eighty-two kilos, according to Lamborghini.
Waży tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa kilo, według Lambo.
Uh, you can't buy one anymore, but when you could, it was just under two hundred and eight thousand pounds.
I nie możesz już go kupić, ale kiedy mogłeś, kosztował ponad milion złotych.
I'm on Ferrari's website.
Jestem na stronie Ferrari.
I'll just accept all your cookies. Don't care about the driving one.
Zaakceptuję cookies.
Just give me the stats.
I've sent Matt to sleep, haven't I?
Uśpiłem Mata, prawda?
He, he was so bored, he's nodded off.
Był tak znudzony, że zasnął.
It doesn't say the engine capacity on it.
Nie ma informacji o pojemności silnika.
It says it's got V six hundred twenty degrees, it's got the horsepower.
Jest napisane V sześć.
I've seen it on Wikipedia, but I'm not trusting Wikipedia.
Sprawdzam w Wikipedii, ale nie ufam jej.
Sam's got so bored, he's got out of sleep. I'll see what's up.
Komuś się nudzi. Sam wysiadł ze swojego auta.
He's on his phone. Okay, the best I got is it's a two nine nine six C C.
No dobra, mam dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, czyli ma trzy litry.
It's definitely in excess of Right, I'm that kind of guy that would bet everything on black, be damn sure it's gonna be black, and obviously it turned up red.
Jestem typem człowieka, który postawiłby wszystko na czarne, będąc pewnym, że będzie czarne i oczywiście będzie czerwone.
Let's get the stats on the Porsche.
Sprawdźmy statystyki Porsche.
Hey Matt, yes, I'm in the nine eleven Turbo S, the old faithful.
Jestem w Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S, starym wiernym, więc mam zwykły turbodoładowany silnik trzy przecinek osiem litra, sześćset pięćdziesiąt koni i osiemset newtonometrów.
So I've got the usual turbocharged three point eight litre flat six engine with six hundred and fifty horsepower and eight hundred newton meters of torque.
Napęd na wszystkie koła i ośmiobiegowa dwusprzęgłowa skrzynia.
So that goes to all four wheels through an eight-speed dual clutch gearbox. Weigh about one point six tonne.
Masa około tysiąc sześćset czterdzieści kilo.
These are a one hundred eighty thousand pound new, so they're not cheap either.
Nowe egzemplarze kosztują niecały milion złotych, więc nie są tanie.
So we've got all the stats on the cars, including the fact that yes, indeed, the Ferrari's got three litres.
Mamy więc wszystkie statystyki i tak Ferrari ma trzy litry.
Let's compare the stats of them side by side.
Porównajmy je patrząc na nie obok siebie.
If you want to really go into intricate detail, just pause the video now.
Jeżeli chcesz naprawdę się zagłębić, po prostu wstrzymaj wideo.
Now it's time for the next bit, and that is the CarWow sound check.
Przejdźmy do następnego fragmentu, czyli testu brzmienia carwow.
So I am gonna rev up this four litre twin turbo V eight.
Podkręcę tę czterolitrową podwójnie turbodoładowaną V osiem.
No soft limited.
Żadnych soft limiterów dla pana Watsona.
Let's have a listen to the Ferrari.
Posłuchajmy Ferrari. Twój samochód zasysał tyle powietrza, że aż ciągnął cię w tył.
Your car was taking so much air that it was actually pulling you backwards. Wow, amazing.
Niesamowite.
Let's have a listen to the Lamborghini.
Posłuchajmy Lambo.
To będzie rozczarowujące.
Uh, this is gonna be disappointing. Then the Porsche, even for the turbine.
Czas na Porsche, choć ja go stąd nie usłyszę.
I won't hear it over here. That's enough.
To by było na tyle. Myślę, że kolejność jest następująca.
I think the order of which sounds the best goes like this.
Najgorsze jest Porsche.
The worst is the Porsche, then this McLaren, then the Ferrari, which does sound very nice.
Potem Ferrari brzmi ładnie. Ale V dziesięć Lambo brzmi najlepiej.
But really, if we're all honest, the Lamborghini V ten sounds the best.
To brzmiało lepiej niż McLaren.
This sounded nicer than the McLaren.
Yeah, I, I, yeah, and that's what I said.
Właśnie to powiedziałem.
Basically, the order, let's just recap it.
Podsumujmy kolejność. Porsche jest najgorsze, potem to Ferrari, Lambo jest najlepsze.
We're gonna recap. Porsche sounds the worst, then this, the Ferrari, and then the Lamborghini sounding car. Do you agree with that?
Zgadzasz się?
I think it's the weirdest way to say in order of which sound best.
Myślę, że to najdziwniejszy sposób, aby powiedzieć, które brzmi najlepiej.
You'd say the Lamborghini sounded best, then the Ferrari, then the McLaren, then the Porsche.
Powiedziałbyś, że Lamborghini brzmi najlepiej, potem Ferrari, potem McLaren, a potem Porsche.
You did it backwards, which is very confusing.
Zrobiłeś to od tyłu, to jest mylące.
But yes, I agree with you, even though it was upside down.
Ale tak, zgadzam się.
Okay. Right, this is gonna be one.
To będzie jeden z tych dni, co? Dobra, jedziemy z wyścigiem?
Okay, shall we go with the race? A bit napping on the line. Here we go.
Trochę przyznałem.
Come on!
Dawaj.
<laughs> That was a...
Szalony start.
Come on, Porsche!
That G T B's off.
Tego G T B już nie ma.
Everything's off.
Wszystkich nie ma. Matt poszedł obok.
Can I catch that Turbo S?
Czy złapię to Turbo S?
No.
Nie. Myślę, że ruszyłem jako ostatni.
Okay, so I think I was last off the line.
Dobrze, że tak nie skończyłem.
Fortunately, wasn't last over it.
Myślę, że udało mi się wyprzedzić Lambo, prawda, Nick?
I think I did manage to come past the Lamborghini. Isn't that correct, Nick?
That is right, yeah.
Zgadza się.
I got, <laughs> got a really good launch initially, snapped my head back, and then it felt like the car went on a coffee break and just nothing happened for a second.
Na początku miałem dobry start, głowa poleciała mi do tyłu, no a potem poczułem, jakby samochód zrobił sobie przerwę na kawę. I przez sekundę nic się nie działo.
But yeah, <laughs> you easily overtook me before the line, I gotta be honest.
Ale tak, szczery muszę być, z łatwością mnie wyprzedziłeś. Nie mogłem jednak dogonić Porsche.
However, I couldn't reel in that Porsche.
Było za daleko.
It was just too far gone.
To znaczy to auto wystrzeliwuje jak szalone, prawda, Rory?
I mean, that thing launches like crazy, doesn't it, Rory?
Yeah, launches crazy.
Tak, start jest mega.
I did watch Sam come past me though.
Ale widziałem, jak sam mnie wyprzedził.
But this is one of the things.
To jest jedna z rzeczy. Chodzi mi o to, że mój czas przejazdu nie był świetny, ale to było dość powolne odjeżdżanie, sposób w jaki zarządza przyczepnością.
I mean, my timing wasn't great off the line, but this was quite slow getting away, the way it manages its traction. What was impressive was how that two-wheel drive Ferrari launched off the line.
Imponujące było to, jak Ferrari z napędem na dwa koła ruszyło z linii. Gratuluję twojej reakcji, Sam.
Reaction, Sam, obviously on point as ever.
Będę mówił o tym jak zawsze, ale to auto po prostu znakomicie się zachowuje, jak na samochód z
But that thing just hooks up, doesn't it, for a rear-wheel drive car?
I think go again, this will go even.
napędem na tylne koła. Następnym razem będzie jeszcze szybciej.
I don't think I want to go again now, because I've, I've got a strategy for making this go quicker, but if you've got a strategy for making yours go even quicker, ugh, there's no hope.
Nie wiem, czy chcę jeszcze raz. Mam strategię, jak to przyspieszyć. Ale jeżeli masz strategię, jak sprawić, by twój samochód jechał jeszcze szybciej, nie ma nadziei.
Maybe I can beat the Porsche.
Może uda mi się pokonać Porsche.
Let's try that.
Spróbujmy.
You are now no longer <laughs> the thing to be. I think you're gonna win this, Sam.
Myślę, że wygrasz. Chodzi o to, czy uda mi się wyprzedzić to Porsche.
It's whether I can get past that Porsche. So let's give it another go, and you can see how much more of a victory you can enjoy, Sam.
Więc spróbujmy jeszcze raz. Zobaczmy, o ile bardziej możesz się cieszyć zwycięstwem, Sam.
Come on!
Here we go.
Zaczynamy.
<laughs> Yeah!
Bloomin' heck, look at Matt go!
Ale jedzie.
Ooh! Will that Ferrari catch me?
Czy to Ferrari mnie dogoni?
It's coming.
Zbliża się.
Ooh! But he ain't gonna do it.
Ale nie zrobi tego. Nie zrobi.
No gonna do it.
Pokonał Porsche. Jak to zrobił?
I'd like another go because this didn't launch properly, I'm afraid.
Chciałbym spróbować jeszcze raz, bo myślę, że nie wystartowałem, okej?
Well, let's just leave it as that.
Zostawmy to. Podoba mi się, jak jest.
I think that was a good run for everyone.
Myślę, że to był przejazd dla wszystkich idealny.
Fine for the Porsche.
I got such a good launch in this that time.
Tym razem udało mi się wystartować tak dobrze.
It actually hurts my neck.
Właściwie to boli mnie szyja.
I have to crane forward to see the starter, and when this thing takes off, like being punched in the back of your shoulders.
Na starcie muszę wychylać się do przodu, ale kiedy startuję, to tak jakbyś dostał w plecy.
Sam, do you want to open your book of excuses?
Sam chcesz otworzyć swoją księgę wymówek? Nie oszukiwałem, to jedno.
Well, I didn't cheat off the line. That was one. Other than that, you know, it wasn't as good as my first launch.
Poza tym nie było tak dobrze jak wcześniej. Zanim do mnie dojechaliście, moje opony były zimne jak kamień.
By the time you came back to me, my tires were stone cold, so.
Więc to było to. Poza tym wydawało mi się, że jechałem pod wiatr.
Seemed to be a bit of a headwind. Um, there was a glare.
Tam, gdzie stał Nick, był blask, więc trudno było obserwować jego rękę.
Um,
Come on, more. You can do even more.
Dawaj więcej.
Come on.
It's really cold today, so your turbos are gonna be loving that cold air.
Dzisiaj jest naprawdę zimno, więc twoje turbosprężarki lubią to zimne powietrze.
um,
To niesprawiedliwe.
You've got turbo.
Masz turbo, masz!
You've got turbos. Is your hat a little bit itchy as well?
Czy twoja czapka też trochę swędzi cię w głowę i rozprasza?
It's distracting.
It is a little bit itchy, but my head's really cold, so that's a compromise.
Tak, trochę swędzi, ale mam bardzo zimną głowę. To kompromis.
The glare of that green Lambo was a bit coming across the dash, and this isn't Alcantara, so it's hard to see.
Odblask tego zielonego Lambo był trochę widoczny na desce rozdzielczej. A to nie Alcantara, więc trudno to zobaczyć.
It's actually hitting the windscreen.
<laughs> Okay, fair enough.
Dobra, w porządku, zróbmy to jeszcze raz.
Let's run it again.
Nie dlatego, że Rory nie ruszył jak chciał, co jest niezwykłe w Porsche tak bardzo, że w to nie wierzę, ale ponieważ to Lambo wyraźnie cię oślepiło, Sam.
Not because of Rory not getting his car to launch, which is unusual in the Porsche, but because that Lambo clearly did dazzle you, Sam.
Zróbmy to jeszcze raz.
Let's go again.
W tej chwili jest jeden jeden między tym a Ferrari.
At the moment, it's one each between me and the Ferrari.
Jestem za.
I'm up for this. Let's go.
Sam tak dla przypomnienia, czy ja faktycznie spaliłem?
Sam, just for reference, did I actually jump that one?
No, sorry, I was looking at you for your reaction.
Nie, przepraszam, nie chodziło o twoją reakcję. Po prostu tak gadałem.
I was commenting on Matthew.
Sędziowie, możecie sprawdzić, czy nikt nie spalił startu?
Judges, can you just check no one jumped the start?
Nikt nie spalił. Wygląda na to, że wszyscy ruszyliście idealnie w tym samym czasie, oprócz Porsche.
kind of slow get off.
Sam, someone jumped.
Sam powiedziałeś, że ktoś spalił.
I think you were referring to either me or Nick.
Myślę, że miałeś na myśli mnie albo Nicka.
Would you like to apologise to the please?
Czy chciałbyś przeprosić? Nie. To subiektywna ocena.
It's, um, what's that called? Subjective.
<laughs>
I nie na twoją korzyść.
Or not in your favour. <laughs> Okay.
W porządku.
Do you want to join us on the line, Matt?
Chcesz do nas dołączyć, Matt?
Or are you gonna stay all the way back there?
Czy zostaniesz tam z tyłu?
Well, I don't want you to have the excuse that I, I'm a, a millimetre ahead of you, because that obviously pride won't it.
Nie chcę, żebyś miał wymówkę, że jestem milimetr przed tobą, więc będę z tyłu.
<laughs> So I'm just It's safe. Are you happy? Before we go, are you happy, Sam, with my location on the line?
Szczęśliwy? Podoba ci się lokalizacja moja na starcie?
I am happy, and I'm gonna launch exactly as fair as you do.
Jestem szczęśliwy i zamierzam wystrzelić dokładnie tak samo jak ty.
But the, but the, the judges said it was fine.
Ale sędziowie powiedzieli, że wszystko było w porządku.
I don't know.
Nie wiem.
Smash them. Come on, come on, come on.
Rozwaliłem ich.
Come on, Porsche.
Oh, bit of slip.
Oh, no, not again.
Znowu.
Here comes this.
Nadjeżdża Ferrari.
Come on, Porsche. Ah.
Come on! Come on! Let's just first of all go to the judges, okay?
Po pierwsze przejdźmy do sędziów. W porządku, czy ktoś spalił start?
Did anybody jump the start?
I tak naprawdę nie liczy się tylko to, czy ja to zrobiłem, czy nie.
It only really matters whether I did or didn't.
While they're deliberating, do you know what?
W czasie, gdy oni obradują, wiesz co?
This is launching so, so well.
To auto startuje tak dobrze.
That is just unbelievable.
Ten McLaren jest po prostu niewiarygodny. Myślę, że w pierwszym wyścigu twoje opony były trochę
I think in the first race, your tires were a little bit cold.
I'll tell you what happened with the first race.
nierozgrzane. W pierwszym wyścigu miałem włączoną kontrolę stabilności.
I had the stability on, it still does it.
Nadal to mam, a wcześniej, kiedy startowałem tymi samochodami, na przykład siedemset dwadzieścia, w McLarenie powiedzieli, żebym zostawił stabilność całkowicie włączoną i pozwolił komputerowi to rozgryźć.
And before, when I've launched these cars, like the seven twenty, McLaren said, leave the stability fully on and let the computer figure it out. This one now, maybe they tweaked it slightly, but it, it allows for spin, a little bit of spin when you have it in stability halfway.
W tym przypadku może nieco to zmodyfikowali, ale lepiej to działa, kiedy masz to ustawione w połowie.
And I think that just helps it, especially when it's cold like this, lets it spin a bit, keep the boost on.
I myślę, że to po prostu pomaga, zwłaszcza gdy jest tak zimno.
And it really did launch well. There is a slight delay when you lift off the brakes, I need to time it a bit, but wow, it really hooks and it really goes.
Jest niewielkie opóźnienie, kiedy puszczasz hamulce, musisz trochę pokombinować, ale wow, to naprawdę doskonale się spisuje.
I thought you'd reel me in, but
Myślałem, że mnie wyprzedzisz, ale nie.
No, it could. I couldn't reel you in.
Nie, nie mogłem cię wyprzedzić.
And I, again, I can't fault how this is getting off the line.
I nie mogę winić startu, jestem zadowolony z mojej reakcji.
I mean, I'm happy with my reaction.
Wszystko było dobrze.
It was, everything was good.
Ty byłeś po prostu lepszy.
That was just better. <laughs>
so no excuses.
Więc nie masz wymówek? Nie jesteś w szybszym aucie.
No, you're in a faster car.
There we go.
Proszę bardzo.
seven fifty.
siedemset pięćdziesiąt jeden. Zróbmy to. Więc co dokładnie się stało?
So then what exactly happened? Well, McLaren won.
McLaren wygrał, pokonał ćwierć mili w dziesięć i trzy dziesiąte sekundy.
It completed the standing quarter mile in ten point three seconds.
Powtórka w zwolnionym tempie pokazuje, że Ferrari pokonało Porsche o najmniejszy margines, chociaż oba samochody przekroczyły linię w dziesięć i cztery dziesiąte sekundy.
The slow motion replay shows that Ferrari just about beat the Porsche by the narrowest of margins, though both cars crossed the line in ten point four seconds.
Lamborghini zajęło ostatnie miejsce, ćwierć mili w dziesięć przecinek siedem.
It took ten point seven seconds to do the standing quarter mile. Now we have a rolling race over the half mile.
Przejdźmy do startu lotnego na dystansie pół mili.
The cars in their automatic modes and their least sporty normal settings.
Samochody są w swoich trybach automatycznych i najmniej sportowych ustawieniach.
I'm gonna call it in. Three, two, one, go.
Odliczam.
God, this took ages to kick, ages to, ages to, ages to kick down.
Jezu, to zajęło wieki.
Oh, hello.
Witaj.
Holy sh...
It's going now though.
Teraz jedziemy.
It's a half mile this one.
Mogę wyprzedzić Porsche i Lambo przed połową mili?
Can I pull the Porsche and the Lambo in before it?
O mój Boże.
Oh my God, look at the Ferrari.
Patrz na Ferrari.
Oh my God!
Dobra, nie będę kłamał, ten samochód po prostu potrzebował dużo czasu, żeby się rozpędzić, kiedy byłem w trybie komfortowym, a potem byłem w czymś w rodzaju dziury.
Okay, I'm not gonna lie, this car just took ages to kick down when I was in comfort mode. And then I was in this sort of like dirty torque hole before the turbos were on boost.
Turbodziury, zanim turbo były na doładowaniu. To, co widziałem, to to, że wszyscy wystrzelili do przodu, zwłaszcza Ferrari, które wyraźnie wygrało wyścig na pół mili.
What I could see is everyone else shooting off, especially that Ferrari, which clearly won the half mile race, Sam.
That was some kind of an Italian explosion I was a part of.
To była jakaś włoska eksplozja, której byłem częścią.
That was insane.
Szaleństwo.
The Lambo took off so good, but my God, this got going.
Lambo wystartowało dobrze, ale mój Boże, to się dopiero rozkręciło.
On the initial pickup, which car like lurched ahead first?
Który samochód pierwszy ruszył do przodu? Ferrari czy Lambo?
Was it the Ferrari or the Lamborghini?
I think it was definitely the Lambo, to be honest.
Szczerze mówiąc, chyba nikt w Lambo.
It seemed more responsive.
Wydawało mi się, że szybciej zareagował.
Then, I mean, only for a tenth of a second, and then this just took off.
Ale to znaczy, że tylko przez jedną dziesiątą sekundy potem po prostu ja wygrałem.
Yeah, that might be something to do with the fact naturally aspirated engine response.
To może mieć coś wspólnego z faktem, że to wolnossący silnik. Ma też bardzo dobrą skrzynię w tym aucie.
Very good gearbox in that Lambo as well. And then your hybrid system just meant that there wasn't much difference.
A twój hybrydowy system oznacza, że no, nie było dużej różnicy.
But what we really need to do is take the gearboxes out of the equation.
Ale to, co naprawdę musimy zrobić, to wyjąć skrzynię biegów z równania.
So let's run again, rolling race, half mile.
Więc zróbmy jeszcze raz start lotny pół mili.
This time we'll do it in the sportiest setting, manual mode, and we'll do it from thirty miles an hour in second gear, okay?
Tym razem w najbardziej sportowym ustawieniu, trybie ręcznym. I zrobimy to od pięćdziesięciu na godzinę z drugiego biegu.
Three, two, one, go. God, that, that came on boost so quick.
Ale przyspieszyło.
Oh my <laughs> God.
Oh, that Ferrari is off.
Ferrari odjechało. Nie dogonię już Ferrari.
Not gonna catch the Ferrari now, it's going. Whew. That Ferrari just took off.
Zdecydowanie system hybrydowy naprawdę pomaga w starcie, co?
Definitely the hybrid system really helps with pickup, doesn't it?
I don't know who this car is for.
Nie wiem, dla kogo jest ten samochód. Jest tak szybki, to jest niedorzeczne.
This is so fast. It's ridiculous.
No absolutnie.
Absolutely ridiculous.
Lamborghini, wyprzedziłeś Ferrari tym razem, czy nie?
Were you ever ahead of the Ferrari this time or not?
Nie sądzę.
I don't think so. I was hoping naturally aspirated instant throttle response would be enough, but clearly the electric motor and that hybrid system is on another level.
Miałem nadzieję, że natychmiastowa reakcja gazu będzie wystarczająca, ale najwyraźniej silnik elektryczny i hybrydowy system jest po prostu lepszy.
And what happened between the Turbo S and the Lamborghini?
A co się stało między Turbo S a Lamborghini?
I'm guessing the Turbo S won.
Zgaduję, że Turbo S wygrało? Nie, niestety Lambo ma prawdziwie dobry start z silnikiem wolnossącym i jego skrzynią.
No, sadly not. Um, the Lambo gets a real jump on you with naturally aspirated engine um, and its gearbox, and then I just couldn't reel him back in.
No a potem po prostu nie mogłem go dogonić. To nie była ogromna luka, ale przegrałem.
Massive gap that I lost, unfortunately.
Oh dear. Well, you might have a better chance of the next race.
Cóż, możesz mieć większe szanse w następnym wyścigu.
Right, and everybody, same again.
Znowu to samo, trzeci bieg tym razem, od osiemdziesięciu.
Third gear roll on this time though, from fifty. Three, two, one, go.
Oh no, Porsche's ahead of me now.
O nie, Porsche mnie wyprzedza.
How is he done
Jak on to zrobił?
Ferrari's still ahead.
Ferrari nadal przede mną. Ale nie tak bardzo.
Not by much. Oh, I love the this car.
Uwielbiam ten samochód, jest taki dobry, taki precyzyjny, taki mały, taka świetna widoczność.
Just so good, so precise, so small, such great visibility. It's amazing just how much smaller and compact it feels than my Porsche eleven G T three R S.
To niesamowite, o ile bardziej kompaktowe jest to auto niż moje Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S.
If you want to see my latest update on that car, what I've done with him, what's happening, click on the pop-out banner up there, okay?
Jeżeli chcesz zobaczyć, co z nim się dzieje, to kliknij w wyskakujące okienko.
Anyway, let's find out what's happening.
W każdym razie dowiedzmy się, co się stało. Sam tym razem różnica nie była tak duża, ale wciąż jesteś z przodu.
Still nicely ahead.
Te, to po prostu robi wszystko dobrze.
Yeah, this is just doing everything right. The time between gear shifts, there's just no uh, delay in the acceleration.
Czas między zmianami biegów, po prostu nie ma opóźnienia.
Just everything is just, it's like this car was born to do this.
Wszystko jest tak, jakby ten samochód się do tego urodził.
Which does seem a bit strange then with the launch.
Co wydaje się nieco dziwne w takim przypadku.
So I'd have thought a hybrid system and all that kind of stuff will have just helped with the launch, and it would have won the drag race, because it clearly wins the rolling races.
Pomyślałbym, że system hybrydowy i wszystkie tego typu rzeczy po prostu pomogłyby w starcie i wygrałby wyścig drag, ponieważ wyraźnie wygrywa start lotny.
Have you got any explanation for that?
Czy masz na to jakieś wytłumaczenie, swoją specjalistyczną wiedzę jako kierowca wyścigowy?
Your kind of specialist racing driving knowledge, your ability to just make
Albo po prostu wymyślisz coś? Myślę, że w połowie czerwca wygrałbym też zwykły wyścig, bo to ma dodatkowy moment obrotowy i moc.
I think if we did this again in the middle of June, I think this would have you. I just don't think, because it's got the extra torque, the extra power, I just don't think it's using it on the launch.
Po prostu nie sądzę, żeby to wykorzystywało to teraz w czasie startu.
Yeah, it's just grip level.
Myślę, że to poziom przyczepności.
Okay, and that time, Rory, in the Porsche, did you manage to beat the Lamborghini?
Dobra, tym razem Rory w Porsche zdołał pokonać Lambo.
I thought it might be out of its power band, so you could benefit from your turbo torque.
Myślałem, że to może być poza jego pasmem mocy, więc mogłeś skorzystać ze swojego momentu obrotowego.
Yeah, it was very kind of you to let me be on my turbo torque, because I was and I beat him.
Tak, to było bardzo miłe z twojej strony, że pozwoliłeś mi być w moim turbo.
<laughs> There you go.
Proszę bardzo.
Sorry, Nick.
Przepraszam, Nick.
Sorry.
It's all right, mine still sounds the best.
Spoko, mój wciąż brzmi lepiej.
In fact, it's so loud I can barely hear you over the radio.
Jest tak głośno, że ledwie słyszę was przez radio.
Shall we just do another sound check, just quickly? I'm gonna put my window down to hear everybody.
To jeszcze jedna próba brzmienia.
So, in fact, wait there, wait there.
Czekaj, czekaj, przyjadę cię posłuchać.
Um, that was me. I'm gonna have to come and have a listen to you, Sam. You stay there. We'll get your fallen camera in a moment. Go for it. They're absolutely right in the way that they say it sounds like a little V twelve.
Mają rację, kiedy mówią, że to mała dwunastka. W pewnym sensie tak jest.
It does, doesn't it? It's really smooth the way it spins up.
Sposób, w jaki to kręci, płynnie.
Let's have this Lamborghini. Let me get behind you, Nick.
Teraz Lambo. Stanę za tobą.
I can see, <laughs> I can see you covering your ears.
Widzę, że zakrywasz uszy. Nie zrobię tego znowu, bo ogłuchniesz.
We're just going through the motions here.
No to dla formalności.
We're ticking a box, Rory.
Zrób to ze swoim.
Just rev it up.
My interior's quite loud though.
W środku jest głośno.
That's why I went for a G T three R S, for the naturally aspirated, great sounding engine, because while that turbo is brilliant, it doesn't sound great.
Dlatego wybrałem G T trzy R S. Dla wolno ssącego, świetnie brzmiącego silnika. Bo o ile to jest genialne, to nie brzmi dobrze.
Now, I just want to say a huge thanks to the guys that lent me this car.
Bardzo chcę podziękować chłopakom, którzy pożyczyli ten samochód, sprawdźcie ich.
Go check them out. Pop out banner just up there.
No i chcę podziękować wszystkim, którzy pożyczyli nam samochody na ten wyścig.
Also want to say a huge thanks to everyone else who has lent us cars for this drag race. Now, if you'd like to follow Sam, right, his channel,
Teraz jeżeli chcesz zasubskrybować Sama, jego kanał to Księga Wymówek. Tam go znajdziesz.
all right, that's where you'll find him.
Dam ci wymówkę do twojej książki.
I'm gonna give you an excuse for your book.
Powód, dla którego twój samochód mógł nie wystartować tak dobrze, jak mógł, może zaczynać się na literę B.
The reason why your car might not have launched as well as it could do, or other types of launch out there are, could begin with the letter B. What might that be?
Bridgestone.
Bridgestone!
Correct, Armando. What am I on?
Na czym jeżdżę?
Pirelli.
Pirelli. A, no to jednak się nie liczy.
Okay, it doesn't count, I'm on Pirellis. <laughs>
<laughs>
It's even.
Czyli jest porówno.
Now we go have a brake test from one hundred miles an hour.
Zróbmy test hamowania od stu sześćdziesięciu na godzinę.
The car that stops the shortest distance wins.
Samochód, który zatrzyma się najszybciej, wygrywa. Nie będę zmieniał biegów w czasie hamowania, żeby pokazywać, jak samochód zachowałby się w rękach zwykłego człowieka.
What the car will perform like in just an everyday person's hands if they suddenly need to brake all of a sudden. Let's find out when we reach the line, full emergency stop.
Two feet!
I pulled a muscle. My left foot braked on that and I should have done right foot.
Naciągnąłem mięsień. Zahamowałem lewą stopą, a powinienem prawą i naciągnąłem mięsień w prawej nodze.
And I pulled a muscle in my right leg because it thought it needed to brake as well and it all just went wrong.
Pomyślałem, że też musi hamować i coś poszło nie tak.
Oh, anyway, you won, Sam.
W każdym razie wygrałeś sam.
No, wait a minute.
Nie, czekaj.
Look at the Porsche.
Spójrz na Porsche.
We're all quite level.
Wszyscy jesteśmy na podobnym poziomie. Ty byłeś drugi sam, a Nick trzeci, ja byłem ostatni.
You came second, Sam, then we had Nick third, and I came last, didn't I?
Mimo że mam hamulce pneumatyczne.
Even though I've got an air brake.
Yeah, even though you got an air brake, but you are on <clears throat> really good tires.
Nawet jeżeli masz takie hamulce, ale masz dobre opony.
Does my problem begin with P?
Czyli mój problem zaczyna się na P? Na pewno.
Almost certainly.
We think that Rory cheated.
Rory oszukiwał?
hundred percent.
Na sto procent.
I know Porsche's good, but
Wiem, że Porsche jest dobre, ale nie.
Okay, we'll run it again and see if it beats us by a similar margin.
Zrobimy to jeszcze raz i zobaczymy, czy pokona nas z podobnym marginesem.
Here comes the line. Oh, come on! Sorry, McLaren, I lost you twice.
Przepraszam, McLaren, przegrałem dwa razy.
Did the Porsche win twice?
Czy Porsche wygrało dwa razy?
Yes, it did. I'm sat on houndstooth seats, like some sort of luxury barge, and I smashed everyone here.
Tak. Mam luksusowe fotele w pepitkę i wszystkich rozwaliłem.
The gaps are different than before, but the order is still the same, isn't it, Nick?
Odstępy są inne niż wcześniej, ale kolejność taka sama.
One
Jedyny odbiegający od normy to Sam.
Outlier is Sam. Do you think that racing driver Sam, the most competitive edge out of anyone I've ever met, even more than Yannick, to be fair, do you reckon he might change down gears, maybe brake a little bit early, or do you think that car just overperforms?
Czy uważasz, że kierowca wyścigowy Sam najbardziej konkurencyjny ze wszystkich, których kiedykolwiek spotkałem? Nawet bardziej niż Jani, aby być uczciwym. Myślisz, że mógł nie poradzić sobie ze zmianą biegów? A może uważasz, że ten samochód jest po prostu lepszy?
no, I've said it a thousand times.
Nie, i mówiłem to tysiące razy. Te hamulce są teraz rozgrzane, wcześniej działały wydajniej.
These carbons were now hot and they're now working more efficiently. My peak pressure is always higher than yours, Matthew.
Moje ciśnienie szczytowe jest zawsze wyższe od twojego, Matt.
That's why you're six miles down the road from me.
Dlatego jesteś gdzie indziej. Może przydałby mi się jakiś trening siłowy na nogi, co?
Maybe we do need to get me some weight training for my legs, don't we? Because I have got Oh well, I need to hit the brake harder.
Bo mam bocianie nogi. Muszę mocniej wciskać hamulec.
Whew, that was fun.
To było zabawne.
If you'd like to watch some other videos featuring a Ferrari and maybe another one with a Porsche, click on the video windows.
Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Dajcie mi też znać, który z tych czterech samochodów podoba wam się najbardziej, który chcielibyście mieć w swoim garażu albo przed swoim blokiem.
Also, if you want to compare these cars quarter mile times to other cars you drive just click on the CarWow logo and check out our CarWow playlist.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie któreś z tych okienek albo to kółeczko. Tam czekają wszystkie filmy w języku polskim.
Thanks for watching.